Dzień dobry! Witam Was szybkim śniadankiem. Może widok nie zachęca, ale zaraz coś z tego wymajstrujemy. Miałam dzisiaj ochotę na paprykarz warzywny. O, jest ostrość piękna. Uwielbiam ten paprykarz. Ja wiem, że skład nie zachwyca, ale ja go naprawdę uwielbiam. Zresztą ja w ogóle uwielbiam paprykarz. Niemniej jednak chciałabym ograniczyć spożywanie mięsa. No i pomału, pomału się do tego przyzwyczajam. Oczywiście nie będę tego robiła w ciąży, ale po ciąży chciałabym się odzwyczaić. Pomidorek i ogóreczki małosolne, które uwielbiam, po prostu uwielbiam. Jak byłam mała, o dziwo nie lubiłam małosolnych, a teraz mi się smaki pozmieniały i mogłabym je jeść codziennie. Także zabieramy się za śniadanko. Cześć! Przywitałam się, bo mnie w ogóle nie było widać. Jak widzicie, jeszcze w piżamce. Wyłączę w obiad, sorry. Ja jeszcze w piżamce, także zaraz biorę się za robienie śniadanka i widzimy się z balkonu, ponieważ dzisiaj mamy piękną pogodę. I właśnie tam zamierzam je zjeść. Także pójdziecie ze mną. A póki co chowam się, ponieważ widzicie, że jeszcze nie jestem wyjściowa. Już jesteśmy na balkoniku i będziemy jeść. Jak widzicie, śniadanko mało wyszukane, ale ja na śniadanie uwielbiam chleb. Ja naprawdę uwielbiam chleb, próbowałam nieraz się przestawić. I mamy bułeczki pełnoziarniste z paprykarzem, pomidorkiem, ogórkiem małosolnym i witaminki dla dziewczynki, czyli banan. Naprawdę, był okres, że jadłam owsianki, znaczy zmuszałam się do tych owsianek i myślę, że do nich wrócę, niemniej jednak, bo są zdrowe, a później w trakcie dnia już w ogóle na pewno ich nie zjem. No niemniej jednak teraz jem pieczywo i do tego zwykła czarna herbatka. Słuchajcie, jest taki upał. Widzicie świat za krat. Ponieważ mamy kota i mieszkamy na trzecim piętrze, a nie chciałabym, żeby on wypadł mi. I nasz pierdolnik. O, przepraszam. Ale mamy remont. To znaczy mini remont, ale o tym później wam opowiem. I niestety wszystkie nabytki są na balkonie. Także smacznego!
Dzisiaj jest gorąco i pokażę Wam się, jak wyglądam. Mam nadzieję, że widać, bo słońce pada. Sukieneczka obszerna, troszeczkę grubsza, ale słuchajcie, w przeciągu tygodnia ja tak przytyłam, że nie mam na siebie co wkładać. Naprawdę nie mam na siebie co wkładać. Taki makijaż. Delikatny. Ja bardzo delikatnie się maluję generalnie, także tak się prezentujemy. Pokażę Wam jeszcze mój nowy regał na książki. W końcu się dorobiłam. Generalnie bardzo dużo książek mam u moich rodziców. Niemniej jednak ja uwielbiam książki i moim marzeniem jest mieć dużą biblioteczkę w domu. Natomiast jak możecie zauważyć, bardzo dużo kolekcji to są biografie rockowe. Uwielbiam je kolekcjonować i w domu trzymam te najfajniejsze, te, które uwielbiam, uwielbiam do nich wracać, te, które są mi najbliższe. Uwielbiam Jima Morrisona, słuchajcie, to jest mój idol wszechczasów. Także o, Jagger, Merkury, Merkurego też kocham, nie uwielbiam. Masa, ale Masa absolutnie nie jest moim idolem, po prostu kupiliśmy ją z ciekawości już tutaj, także jest sobie. Tutaj parę mam takich powieści obyczajowych, typu Dziennik Bridget Jones, Saga Millennium, Mały Książę. Uważam, że to jest książka, którą każdy powinien mieć w swoim domu. Dlaczego mężczyźni kochają zołzy? Tak, uważam, że to też jest książka, którą każda kobieta powinna przeczytać. Ja mam ją już dobre 10 lat. Wojny Gucci, no taka średniawka jak dla mnie. Sekrety urody Koreanek, bardzo fajna książka. No i kulinaria, słuchajcie, ja uwielbiam książki kulinarne. Tutaj w domu mam te takie dla mnie najfajniejsze. I generalnie mam takie postanowienie, od którego troszeczkę odeszłam, ale od czerwca wracam, że co miesiąc kupuję przynajmniej jedną książkę kulinarną. Teraz skupiam się raczej na kuchni wegańskiej, wegetariańskiej, jak żyć zdrowo, jak jeść zdrowo, bo po prostu ten temat mnie interesuje. Staram się pomału przekładać to na swoją dietę, ale pomału. Tutaj kolejna część książeczek kulinarnych.
Gazety Mamo to ja ich nie kupuję, dostałam je w spadku, także je sobie czytam, ale ja generalnie gazet nie kupuję i no nie do końca je polecam, ale to tylko moje zdania. Najfajniejsze książki i naprawdę przystępne, jeżeli nie jesteście maniakami gotowania, to są książki Pyszne 25 Ani Starmach. Ja je naprawdę ze szczerego serca polecam. Pierwsza część, którą kupiłam i która w ogóle została wydana, ona jest chyba tutaj. Zobaczcie, jak ona wygląda. Nie wiem, czy kamera uchwyci te wszystkie plamy od czekolady, od gotowania, ale wierzcie mi, że ja tutaj zrobiłam praktycznie każdy przepis i każdy mi wyszedł świetnie. Także jeżeli nie macie jej w swoim domu, to polecam Wam serdecznie, bo ma bardzo fajne, proste przepisy. Także jeżeli jesteście początkującymi gospodyniami domowymi, to jak najbardziej. I tutaj mamy troszeczkę Kinga, też jakieś powieści, Neil Gaiman, uwielbiam Neila Gaimana, Gra o Tron, też King, także troszeczkę fantastyki. To akurat Seba bardziej lubi. Ja jakoś Stephena Kinga, no nie wiem, nie do końca mogę przez niego przejść. Zdrowe gotowanie Anny Lewandowskiej, no ja nie polecam. Jadłonomia teraz wyszła nowa i myślę, że właśnie ją w czerwcu kupię, ponieważ podobno jest... Coś padło, słuchajcie. Nie wiem, czemu on mi przerywa co jakiś czas. Album Rolling Stonesów 50-lecie, przepięknie wydany. Teraz można kupić go za grosze, także polecam Wam serdecznie. No, mój ulubiony zespół AC/DC, Brian Johnson. Generalnie biografia jest dla mnie mało ciekawie napisana, ponieważ ona się odnosi do samochodów, których Brian Johnson jest ogromnym fanem, tak? No ja i samochody to jest troszeczkę inna bajka. No niemniej jednak musiałam ją przeczytać. Tutaj jest coś Seby. AC/DC oczywiście. Steven Tyler. Słuchajcie, nie wiem jak wy, ale ja ogromnie ubolewam, naprawdę ogromnie ubolewam, że nie będzie nas na koncercie Aerosmithów w Polsce, który będzie w czerwcu. No ale ja już będę w 7. miesiącu ciąży i no przyznam się szczerze, że no nie wiem, może i mogłabym się wybrać, może to nie jest jakieś przeciwwskazanie, ale no dużo osób mi mówi, że jednak Tego typu imprezy, no w końcówce jednak ciąży w trzecim trymestrze nie są zalecane z uwagi na głośny dźwięk. No więc my sobie też darujemy, ale przysięgam wam, to jest jeden z tych koncertów, na których bardzo żałuję, że mnie nie będzie. Mick Jagger, no ikona, po prostu ikona. No te Doorsi, Jim Morrison, mój ukochany. Zresztą zobaczcie, na górze wisi portret Jima i on już jest ze mną dobrych 10 lat. Z każdego mieszkania jeździ ze mną. Przywiozłam go z wakacji. Znalazłam ten obraz, słuchajcie, na jakimś stoisku za 5 zł. Dosłownie kupiłam go za 5 zł i uwielbiam go. Tutaj mamy różne cytaty z rockowych piosenek naszych, ponieważ Seba się bardzo nie chciał zgodzić na napisy w mieszkaniu, bo stwierdził, że to jest infantylne i wszyscy to mają, więc musiałam go wziąć na sposób i mówię, dobra, to chodź, damy kilka naszych wspólnych cytatów z rockowych piosenek. No i oczywiście to kupił, no bo to jest dobry pomysł, także Jim Morrison jest ze mną. Tu mój koteł. Cześć, Lokuś. No hello! Śpisz sobie, tak? No dobrze. No i chciałam wam się pochwalić moim nowym nabytkiem. Musieliśmy przenieść książki z sypialni, ponieważ tam, gdzie są regały, one stoją puste, bo będzie łóżeczko. Ale jeżeli nie znacie też Neila Gaimana, no to ja wam koniecznie go polecam, ponieważ facet ma no, przepiękne historie, zeschizowane, ale mają coś takiego bajecznego dla mnie, baśniowego. On mi troszeczkę przypomina, to jest moje odczucie Tima Burtona, no ale jeżeli nie znacie, to koniecznie przeczytajcie chociaż jedną książkę. Beata Sadowska i Jak tu nie jeść. No, ja nie... O Jezusiu! Ja niekoniecznie tą książkę polecam, ale gdybyście chciały usłyszeć więcej na temat którejś z tych książek, dajcie znać. Nigella, kiedyś, słuchajcie, moja ikona, naprawdę ikona kuchni. Tak naprawdę to dzięki niej zainspirowałam się kuchnią, polubiłam ją, zaczęłam oglądać programy kulinarne, zaczęłam kolekcjonować książki kucharskie. W ogóle wyszłam do kuchni. Chyba mój jeden z takich pierwszych fajnych obiadów to właśnie był ugotowany z przepisu Nigelli. Także Mam tylko dwie książki, ponieważ no, te produkty jednak są ciężko dostępne w Polsce i te książki nie są zbyt tanie, więc na razie mam tylko dwie. Myślę, że moja kolekcja się na pewno jeszcze jakąś powiększy z czystego sentymentu. Natomiast o wiele bardziej podobają mi się książki Jamie'ego Olivera. I teraz moje pytanie za milion dolców. Gdzie ty jesteś? Tu jest. Gotuj zdrowo dla całej rodziny. Najnowsza książka Jamie'ego i świetna. Naprawdę świetna, także polecam Wam serdecznie. No dobra. My z kotełem się żegnamy, jedziemy do urzędu komunikacji odebrać dowód. Papa Loki, pożegnasz się? Lokuś? No miau. No miau. No dobra, papa. I stało się, słuchajcie. I ja skorzystałam z promocji 2+2. Miałam kompletnie nie korzystać, bo mam w planach w czerwcu odwiedzić Kiehl'sa. Chciałam sobie kupić tą maseczkę z Origins. No i stwierdziłam, że bez sensu, ale musiałam, naprawdę, wierzcie mi, musiałam wejść do Rossmanna po płatki, bo mam już tylko jeden, a bez nich nie umiem funkcjonować. No i niestety, albo stety, zobaczymy. Skusiłam się na cztery rzeczy. Nie wiem, dla mnie jest to zupełna nowość. Krem pod oczy. Ostrość, łap ostrość. Co jest z tą ostrością w tym aparacie? Krem pod oczy. Niby rozjaśnia, likwiduje cienie. Na dzień lub na noc, 30+. No zobaczymy, słuchajcie. Ja chcę sobie kupić w czerwcu ten krem na noc Kiehl'sa, ponieważ mam serum, jestem nim zachwycona. Zobaczymy, jak spisze się krem. No a tutaj, no o, zobaczymy. Kupiłam też sławną maskę czerwoną. Złuszcza, zwęża pory, 3 klinki, ekstrakt z czerwonych alg. Słyszałam o niej bardzo dużo dobrego, także się okaże.
Znając mnie, no to starczy mi na dużo więcej aplikacji niż 10, ponieważ one są znacznie bardziej wydajniejsze niż mówi o tym producent. Wahałam się, czy ją wziąć, ponieważ bardzo chciałam ją spróbować. No ale w czerwcu chcę kupić dość drogą maskę, ale słyszałam już o niej legendy, które są podobno... No, maska podobno robi cuda na twarzy i bardzo chcę ją spróbować. Niestety ona tania nie jest, więc no, zastanawiałam się, czy obi na pewno jest mi potrzebna, no ale no niestety nie dałam rady się nie skusić. Kolejna rzecz to Evre, żel do mycia twarzy, różany. Ja kosmetyki różane naprawdę uwielbiam. Żel ma pompkę, więc to już jest ogromny plus. Ja kupuję tylko i wyłącznie żele z pompką. U mnie się najlepiej sprawdzają. No i byłam go ogromnie ciekawa, ponieważ toniki Evre uwielbiam. Ale mam w zapasie toniki, więc są mi one niepotrzebne. Ten olejek różany, no tak średnio się polubiliśmy, natomiast musiałam skorzystać. I kupiłam serum, które chcę używać na noc. Na noc przecież mam Kiehl'sa. Ale na dzień. Wyrównanie kolorytu, nawilżenie, odżywianie. Ponieważ słuchajcie, może się tutaj pokażę Wam. O, jestem. Ponieważ muszę Wam powiedzieć, że odkąd jestem w ciąży, to moja twarz przeżywa po prostu koszmar. Ja marzę o tym, żeby zaraz po ciąży iść do kosmetyczki i zrobić porządne zabiegi na moją twarz, ponieważ ona jest tak zanieczyszczona, ma tyle przebarwień i jest, no, wygląda tak nieświeżo i tak niefajnie, ponieważ było na nich tyle wyprysków i tych ropnych, i tych nieropnych. Mam pełno blizn. Nawet teraz widzicie, ponieważ no, ostatnio mi trochę rzeczy powyskakiwało. Jestem bardzo ciekawa, czy on faktycznie tak wyrówna koloryt. Niby ma witaminę C 10%, retinol. Chociaż retinolu się nie powinno w ciąży używać. Teraz tak do mnie.
Muszę poczytać w składzie, ile on ma tego retinolu. No tak w połowie on gdzieś jest, ten retinol. To znaczy serum i tak mam jeszcze z Yves Rocher i pewnie do końca ciąży jako nie zużyję, także to jest taki malutki zapas. Także w sumie to spoko, przeraziłam się, ale przecież mam prawie całe serum. Balsam pod oczy, no też jestem go bardzo ciekawa, ponieważ zobaczcie, jakie mam podkrążone oczy i mam obrzęki, ale one raczej wynikają z moich problemów z nerkami. To co prawda kreatynina jest tylko lekko podwyższona, no niemniej jednak ona wpływa na moje obrzęki. Wątpię, by kremy pomogły, no niemniej jednak próbuję, walczę i miałam ostatnio właśnie próbkę Kiehl'sa, tego na noc, Midnight, i byłam nim zachwycona. Mam serum, jest fantastyczne, więc chcę sobie kupić w czerwcu, ale to może zobaczymy na oczy. Zresztą jak pojawi się dziecko, no to na pewno moje oczy będą wyglądały koszmarnie. No i tak linka, kurczę, chyba zaraz sobie zrobię maseczkę, słuchajcie, ale chcę iść na balkon poczytać. No, także tylko 4 rzeczy. Zobaczymy. Zobaczymy. Ja idę robić herbatkę. Nie ma dzisiaj obiadu, to znaczy zrobię sobie obiad. A ja mam ochotę na serek wiejski ze szczypiorkiem i rzodkiewką i zrobię sobie go. Ale to Wam pokażę. Teraz sobie zrobię herbatkę. Kupiłam takie maślane ciasteczka, które tutaj nasza piekarnia sama wyrabia. Nie znam składu. Niby to jest naturalna piekarnia, ale powtarzam niby, bo nigdy nie widziałam składów. Ale mam taką ochotę, słuchajcie. No i podjechaliśmy jeszcze z rodzicami obejrzeć wózki, ponieważ no już trzeba zacząć się rozglądać. Także już mamy swój upatrzony wózek, także super, będziemy go zamawiać. Także naprawdę fajny dzień. Fajny dzień. Odnalazłam też swojego pediatrę, który mnie leczył i ja byłam z niego jako dziecko bardzo zadowolona. Moja mama była z niego zadowolona jako osoba dorosła. Zresztą ona miała fantastyczny ze mną kontakt, pamiętam ją do dzisiaj. I okazało się, że ona przyjmuje w przychodni Seby. I w związku z tym, że to jest taka przychodnia prywatna, ale zakłady pracy mogą wykupywać w niej pakiety, no to jeszcze Seba dokupi pakiet.
Dla naszego dziecka i się okazało, że będzie miał fantastycznego pediatrę. Mamy wózek, mamy zakupy, wiemy, co chcemy zjeść, bo to też dużo. I się już relaksujemy, słuchajcie. Tak? Cudownie. Także do zobaczenia.